Sponsorem kanału jest XTB, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Jest? MMAPL, Oskar Mleczko, a ze mną trener Mirek Okniński, czyli łowca skór.
Witam wszystkich.
I syn Adam Okniński, łowca skór w wersji 2.0.
Siemanko, witam.
Adam, pierwsza rzecz na sam początek, kurczę, szalona historia. 2 miesiące temu żeśmy widywali się, być może o tym nie wiesz, regularnie w Luna Parku. Teraz widujemy się tutaj w trochę innym anturażu i mnie zastanawia, kurczę, jak szybko to się wszystko wydarzyło i jak ty w momencie się czujesz w sytuacji, gdzie tak naprawdę lada moment wejdziesz do klatki z gościem, który w Polsce przegrywał tylko z Mateuszem Gamrotem i Borysem Mańkowskim.
Słuchaj, w Luna Parku też było wiele pojedynków, <laughs> może nie na takim poziomie. Nie no, jak się czuję? Cieszę się, zajebista, fajna okazja. Myślę, że też mam duże szanse na to, żeby wygrać. Dużo osób mnie nie docenia, ale myślę, że mam szansę to wygrać. Jestem większy, silniejszy. Też może dlatego mnie dużo ludzi nie docenia, bo długo też nie walczyłem. No ale co, Norman jest doświadczonym zawodnikiem, dobrym bardzo. No co, ja nie mam nic do stracenia, ja wychodzę wygrać i go udusić i rozwalić mu łeb.
Wspomniałeś o tych historiach, pojedynków, które się działy w Luna Parku. Jak te wakacje? Byliście bezpieczni w tym Luna Parku w tym roku, czy były różnego rodzaju pojedynki? Jak to było w te wakacje?
No my zawsze tam byliśmy bezpieczni, ci co do nas zaczynali albo byli niegrzeczni, nie byli bezpieczni.
Trenerze, byli bezpieczni?
Nie wiem, nie znam sytuacji. Mogę powiedzieć tak. Sejfy.pl, jesteśmy bezpieczni. I co? Garant, profesjonalna broń, Swag Detailing, najlepsze kosmetyki. No i co? Znajdziemy parcha nawet w Przepraszam, parka nawet w nocy.
Słuchaj, <laughs> twój tata jest znany z takiej ciętego języka, z bezpośredniości. Ja się zastanawiam, czy masz taką konkretną sytuację w głowie, która usłyszałeś, co tata powiedział, czy to w internecie, czy na żywo i pomyślałeś sobie, nie, nie wierzę, że on to powiedział.
Kurwa, bardzo <laughs> ciągle, nie? Co chwilę, nie no śmieję się. Już się do tego przyzwyczaiłem wcześniej, jak może byłem młodszy, to jakoś mnie to tak bardziej szokowało, teraz to jest dla mnie normalność i nawet, no jest ciekawie, jest śmiesznie, nie?
Dobra, wiesz co, jakby też a propos Akademii Sportów Walki chciałem porozmawiać, bo jesteś jakby, wiadomo, najbliżej tego klubu i to od dawna. Ja mam pytanie do ciebie, jakbyś mógł wymienić kilku, może dwóch, trzech najlepszych zawodników, którzy przewinęli się przez maty tego klubu.
Szymon Kołecki, Michał Pasternak, Kamil Minda, I jeszcze wielu innych, którzy teraz nie...
No właśnie też myślę w całej tej historii tego klubu.
Znaczy to wiesz, to jest tak historia długa, że po prostu to wtedy nie była akademia, tylko inaczej to się nazywało. Ja działam na rynku w Warszawie od 1000, nie od 1000, przepraszam, od 2000 roku, to mamy 22 lata w tej chwili w Warszawie, no i przewinęło się mnóstwo świetnych zawodników. Nie będę wymieniał jednego, drugiego, trzeciego, bo zapomnę następnego, więc jakby w tej chwili mamy fajny skład, jest Kamil Minda, jest Michał Pasternak, Szymon Kołecki za chwilę ma wrócić po kontuzji, jest Ozzy, Ferrari u nas trenuje, trenował u nas teraz ten Denis Załęcki. Także mamy dużo ciekawych zawodników, głodnych zwycięstwa, także mamy dużo młodych też.
Piotrek Lizakowski.
No, Piotrek Lizakowski, mamy Adrian, później jest taki młody, no, ten Janek. No jest dużo, bardzo dużo nowych, jest Krystian bardzo dobry. No, przychodzi coraz więcej do nas z całej Polski, do nas z Rzeszowa przyjeżdżają, z Gdańska do nas przyjeżdżają, z Lubina przyjeżdżają, więc z całej Polski do nas ciągną zawodnicy, bo chcą trenować w dobrym teamie. No i my im to dajemy, tak? Staramy się, żeby oni się rozwijali. I to jest, Adam tu prowadzi też zajęcia grupy początkujące, ja prowadzę też początkujących i zaawansowanych, także jest fajnie. Teraz przyszliśmy na trening, znaczy nie na trening, tylko przyszliśmy tu na konferencję, a zastąpił mnie w treningu Aleksander Okniński, mój młodszy syn, a więc Okniński team się rozwija.
Okej, a propos tych historycznie tych zawodników, którzy byli częścią teamu trenera, w ostatnim czasie doszła taka informacja a propos tego, że Krzysztof Jotko został zwolniony z UFC. Czy trenera to w jakiś sposób zdziwiło?
A się zdziwiło. Krzysiek bardzo dobrym zawodnikiem był, no był prawie 10 lat w UFC, był moim wychowankiem, zrobiliśmy razem prawie 60 walk amatorskich, zrobiliśmy 14 walk wygranych zawodowych, dostał się ze mną do UFC, więc ja jakby powiedzieć, mogę powiedzieć, że dałem mu takie podwaliny, tą bazę, z której już pociągnął dalej. Zdziwiło mnie tylko tyle, że ma bardzo dobry rekord, a że, bo tam chyba wygrał 15, a 10 przegrał, coś takiego, jakiś taki, a został usunięty, ale nie walczy widowiskowo, także nie kończy przed czasem i dlatego może został usunięty.
Też mieszka w Stanach, może nie ma fanów w Polsce, którzy jakby interesuje jakby dużą publiczność. Nie wiem, ale jest, ja mogę powiedzieć, że mój wychowanek Krzysztof Jotko był najdłużej w UFC ze wszystkich polskich zawodników. Tym mogę się poszczycić. Także fajnie.
Dobra. Adam, na twoim profilu na Tapology można zobaczyć zdjęcie z legendarnym, uznawanym za jednego z najlepszych ever zawodników MMA, George St. Pierre. Jakbyś mógł kilka słów powiedzieć na temat historii tego spotkania, jak w ogóle na siebie trafiliście na macie? Gdzie to było? Jak to się wydarzyło?
Byliśmy w Kanadzie, Tristar Gym, to jest jego klub, właśnie on tam trenował. No i co? Mega zajebisty gościu jest. Akurat sparowałem z Francisem Carmontem, też się bił w UFC, nawet w pewnym momencie był chyba piąty w rankingu UFC, w wadze chyba 84. Z nim sparowałem, no i co? Francis tam, ja byłem troszkę większy, ale
Który to był rok? Możesz przypomnieć?
o, dwa, kurde, z 10 lat temu.
Mhm.
No i ten Francis mnie <laughs> napierdalał tam mocno. No i właśnie GSP podszedł do mnie i mi tam jakieś wskazówki zaczął dawać, jak powinienem walczyć, jak zachodzić, jak się zasłaniać. To było mega takie fajne, że gość z Polski se przyjechał znikąd, a tu taka gwiazda mu, kurde, podpowiada, nie? I sam się przyszedł, kurwa, i on się przedstawia, cześć, jestem George.
Okej.
Ja mówię, cześć, nie? Jak mnie wie, wiesz. No, mega pozytywny gościu.
Okej, jesteśmy na gali freakowej, więc też chwilę o tym musimy pomówić. Powiedz mi, czy był jakiś konkretny moment, który ty pamiętasz, kiedy rzeczywiście na ten świat gal freak fightowych zwróciłeś uwagę i być może zacząłeś je śledzić nawet regularnie?
Wiesz co, no to się zaczęło od jakiegoś czasu przeplatać, dużo wywiadów, dużo jakichś właśnie konferencji, dużo zadym. Jedne rzeczy były śmieszne, drugie trochę bardziej żałosne, ale ogólnie no tu się dzieje cały czas coś i jest wesoło, nie? Na pewno.
Okej, możesz powiedzieć, zdradzić się na ile walk podpisałeś kontrakt w Prime?
No, nie mogę tego zdradzić, ale na pewno na kilka, nie?
Okej, dobra. Trenerze, już na koniec zbliża się... <laughs>
Delta Optical, doskonała optyka. Optyka. Znajdę cię nawet w nocy. Co?
Garant, profesjonalna broń.
Co?
No i co? Safety.pl. Jesteśmy bezpieczni. Swag Detailing, najlepsze kosmetyki, najstarszą furę odpisują jak na nową. BMK będzie zajebista.
Trenerze, ale nie mogę nie poruszyć tego tematu. Pański wychowanek Marian Ziółkowski najprawdopodobniej, znaczy to jest już jest pewne, odbędzie walkę o unifikację pasa z wagi lekkiej z Saladinem Parnasem. Jakiś delikatny typ na tą walkę, ewentualnie gdzie Marian mógłby szukać swoich przewag z Saladinem, który w ostatnim pojedynku pokazał się bezbłędnie.
Powiem w ten sposób, mam duży żal do Mariana. Traktowałem go jak syna, 8 lat go niańczyłem, budziłem, wychowywałem go, popychałem go, bo on nie chciał trenować, nie chciało mu się trenować, ja go woziłem na treningi, odżyweczki mu załatwiałem. Zachorowałem na nowotwór, no powiem tak, wszyscy ode mnie odeszli, został tylko Szymon Kołecki. Nie myślałem nigdy, że Marian Ziółkowski ode mnie odejdzie i w takim momencie właśnie jak byłem chory, bo akurat miałem przeszczep szpiku i tam prawie umarłem. I on odszedł w takim momencie, dla mnie było to mega chujowe zachowanie i po prostu ja to pamiętam, ale poza tym Marian jest zdolny, Marian jest dobry jako zawodnik, a jako człowiek zachował się słabo i to mi zostanie w pamięci. A co do walki, to z Parnasem to uważam, że bardzo dobrze zrobił, że poczekał na to, że nie wziął teraz walki, tylko zobaczył, jak z tym walczy, z Rajewskim i teraz wie, jak zawalczyć.
Z Rajewskim?
Więc to myślę, Marian jest takim, można powiedzieć, doświadczonym zawodnikiem. Nie wiem, jak ta kontuzja wyglądała, ale jeżeli miał powód, żeby właśnie powiedzieć, że jest kontuzja, to dobrze zrobił, bo sobie obejrzał tą walkę i teraz moim zdaniem, tak jak teraz by była ta walka zamiast Rajewskiego, on by walczył, myślę, że mógłby przegrać, a teraz po obejrzeniu tej walki uważam, że ma szansę wygrać. Nie mówię, że wygra, ale ma szansę.
Procentowo jakby trener rozkładał szansę?
A, to wiesz, procentowo to jest 50 na 50. Saladin jest dobry, Marian jest dobry. No wiadomo, 8 lat u mnie trenował i naprawdę jest dobrym zawodnikiem. No mówię, jako człowiek nie zachował się w porządku, więc nie wiem, co będzie.
Dobra, Adam, ostatnie pytanie. Jaki plan na Normana? Obalamy, leżymy, bijemy, czy bomba na banie, kończymy balet?
<laughs> Bomba na balet, kończymy tę balet. <laughs> Fajnie to brzmi, ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja mam jakiś tam plan, jestem większy, silniejszy, chcę to wykorzystać i myślę, że będzie dobrze.
Dobra, trener już poszedł. Trenerze, możemy jeszcze jedno pytanko? Kiedy jakiś debiut, może półzawodowe walki najmłodszego z rodu Oknińskich?
A czy młody jest młody, tak? On ma 2,5 wzrostu, ma kondycję, ma siłę, ma 90 kilo, ale to 90 kilo na 2,5 to jest mało. Mi się w ogóle nie spieszy, jeżeli chodzi o walki, bo Adama puszczałem dosyć szybko, Adam też sam chciał dosyć szybko, ja go nie hamowałem. Nauczony jakby doświadczeniem tym, że lepiej później niż szybciej, więc wcale nie będę Aleksandra poganiał, że ma już się bić. On chce się już bić, już by się chciał, tylko mama mu zabrania.
Bo jeszcze nie jest pełnoletni, mama go blokuje, mówi, że nie chce patrzeć, jak on będzie bity, a ja mówię, no mama, ty chyba nie widzisz, jak to on bije, ale mama się martwi, bo mama myśli, że to jest taki mały synuś, a to jest rzeźnik.
Dobra, panowie, bardzo dziękuję za rozmowę i czekam na dzisiejszy mechaniczny performance <laughs> na konferencji.
Trzeba sprawdzić,
Dziękuję, trenerze.
o której my wchodzimy, no nie?
Dobra, mamy to.
It's good to have a choice, especially in investments.
Dobrze jest mieć wybór. Szczególnie w inwestycjach.
That's why it's good to choose XTB.
Dlatego warto wybrać XTB.
You decide what you want to invest in.
Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz XTB i inwestuj w ponad 5,5 tysiąca instrumentów finansowych.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.